Bartosz Nowak po meczu z Cracovią. Górnik wygrywa trzy do zera. Bardzo poproszę o pomeczowy komentarz, jak to spotkanie wyglądało z Twojej perspektywy.
Bardzo dobrze wyglądało z mojej perspektywy. Fajnie, że dzisiaj po tym ostatnim meczu pucharowym, gdzie przegraliśmy i po tych trzech meczach bez zwycięstwa w lidze, to, to chcieliśmy bardzo wygrać i, i fajnie, że od początku myślę, że było to widać. Fajnie się czuliśmy, każdy bardzo fajnie wyglądał, stwarzaliśmy swoje sytuacje. Trzy udało się wykończyć, stworzyliśmy sobie jeszcze kilka i no nic, tylko się cieszyć.
Cieszyć możemy się również z tego, że oglądaliśmy Górnika nie tylko efektywnego, zdobywającego trzy punkty, ale również efektownego, czyli grającego po prostu ładną dla oka piłkę dla kibiców, którzy dzisiaj byli na stadionie.
No tak, tak jak przed chwilą powiedziałem, na początku przede wszystkim chcieliśmy dzisiaj wygrać i te udane zagrania, stwarzane sytuacje od początku meczu nas napędzały i, i z każdą minutą po prostu to, to wyglądało coraz lepiej i, i czuliśmy pewność siebie dzisiaj. I myślę, że, że to jest ta droga, którą, którą idziemy od pewnego czasu i którą będziemy i chcemy dalej iść.
Ta pewność siebie, o której wspomniałeś, będzie ważna w kontekście dalszej części rozgrywek.
To zawsze jest bardzo ważne, trzeba, trzeba po prostu w siebie wierzyć. My wierzymy, że i wiemy, że, że mamy, mamy jakość, potrafimy grać, tak jak powiedziałeś, efektownie i efektywnie i, i musimy iść tą drogą. No nie patrzymy, nie patrzymy za siebie, patrzymy w przód, gonimy Radomiaka i Lochy.